Ostatni żeglarz mgły. Kiro, zwany Ciszą, był jednym z nielicznych ludzi Echa, którzy przetrwali w świecie spowitym przez wszechogarniającą białą mgłę. Ten naturalny fenomen, poza blokowaniem światła, reagował agresywnie na wszelkie metale, topiąc je lub niszcząc. Ocalała cywilizacja istniała tylko dzięki drewnu ducha, rzadkiemu, niereagującemu na mgłę materiałowi, z którego budowano ciche okręty. Ludzie Echa zaś, niewidomi w normalnym sensie, potrafili słyszeć wibracje tego drewna, czuć rezonans fal i mapować szlaki dźwiękiem. Kiro i jego żona Lina wiedli skromne, ale bezpieczne życie w małym porcie, gdzie on pełnił rolę ostatniego nawigatora, który pamiętał czyste trasy. Jednak mgła ukrywała nie tylko skały i tajemnice oceanu. Pewnego bezksiężycowego wieczoru przez barierę przeszli piraci mgły. Bezwzględni bandyci, którzy opanowali brutalne, szybkie techniki cichego ataku. Korzystali z okrętów malowanych sadzą, uzbrojeni w twarde ostrza z kości wielorybów i dębowego drewna, które pozwalały im terroryzować skrawki lądu. Kiro, powracając z rejsu, znalazł tylko ślady walki i jedyny artefakt pozostawiony przez Linę, jej słuchowy medalion z bursztynu. Wiedział, że piraci mgły nie wzięli zakładniczki dla okupu, lecz by wykorzystać ją jako żywą mapę. Jej echowy zmysł miał prowadzić ich do ukrytych skarbów. Stary żeglarz przystąpił do przygotowań do swojej ostatniej, cichej wyprawy. Jego okręt szepczący został odarty ze wszystkiego, co mogło zaburzyć akustykę. Kiro wyrzucił nawet stare, mosiężne dzwonki, które zbierały kurz, i zastąpił je ceramicznymi. Jego mapa, namalowana na skórze, nie pokazywała lądu, lecz linię stałego echa, bezpiecznej ścieżki rezonansu. Kiro, opierając się na ostatnim, niemal niewyczuwalnym śladzie dźwiękowym zostawionym przez porwanie, skierował dziób w samo serce mgły. Tam, gdzie nawet on rzadko się zapuszczał. Podróż stała się walką o utrzymanie absolutnej ciszy. Wokół panował ogłuszający brak dźwięku, w którym każdy ruch deski, każdy oddech zdawał się być krzykiem. Po 3 dniach słyszał ich nie poprzez uszy, ale poprzez wibracje drewna ducha, nierówny, szorstki rezonans obcego kadłuba, fałszywy chór piratów. Kiro, wykorzystując swoją przewagę w opanowaniu ciszy, wśliznął się na ich rufę. Wiedział, że w świecie, gdzie metal jest zakazany, jego jedyną bronią jest brak echa. Musi stać się tak cichy, by mgła go wchłonęła, a piraci usłyszeli tylko własną śmierć. Zanurzył dębowy sztylet w burtę wrogiego statku, tworząc podwodną szczelinę. W chaosie i krzykach piratów Kiro, kierowany echem serca, odnalazł Linę. Razem rzucili się na pokład szepczącego, który już czekał, cichy i lojalny. Powrót był szybki, prowadzony teraz przez Linę, której serce biło rytmem powrotu. Piraci mgły zatonęli wraz ze swoim fałszywym chórem. Kiro, ostatni żeglarz mgły, dokonał swojej cichej zemsty. Zwycięstwo miało jednak gorzki smak. Powrócił jako ktoś więcej niż tylko żeglarz, jako milczący strażnik ciszy, wiecznie czuwający na skraju mgły, by nikt nigdy nie zakłócił harmonii jego i jego żony.